Hej, witam was serdecznie, z tej strony Timo's Gaming, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę Serie A, Totsa. I oprócz tego najpierw wam pokażę moją paczkę darmową, zalogowanie się do FIFA za 125 tysięcy, a karta, którą trafiłem, no, była całkiem dobra, powiem wam tyle. I co? Zapraszam do oglądania i oglądajcie do końca. Bez przedłużania jedziemy sobie z tą paczką. Nie wiem, kogo chcę w niej trafić. Totsy są, to wiem. Na szybko ją otwieram, teraz dopiero się zalogowałem do FIFA. No ale co, jest Future Stars i zobaczymy, kto to będzie. Niemiec. Czy to nie będzie CM, to będzie chyba. Aha. <laughs> Okej, to jest Tots. Dlaczego takie flary były dziwaczne? 96 Toni Kroos, no. Paczka całkiem niezła w takim razie. Ktoś jeszcze... O! Jeszcze inform jakiś tam z Leeds, parę dużo wysoko ocenionych kart. No, paczka spoko, Kroos. Coś nawet jest wart tam. Ale te flary trochę dziwaczne. No ale w sumie paczka bardzo, bardzo fajna. Skład już ukończony mamy. Tego Jezusa ja się kurczę pozbywam chyba już siódmy raz czy coś. Tyle razy go trafiłem, tyle razy go wrzucałem w SBC. A reszta, jak widzicie, są z paczek, parę tych graczy z paczek i tej za 125 tysięcy. Tego Immobile trafiłem w nagrodach niewymiennych za Division Rivals, ale praktycznie nie miałem dobrych paczek, więc tego nie nagrywałem. No, tak jak mówię, ten Jesus <laughs> parę razy już go oddawałem. No ale co, oddajemy znowu i mam nadzieję, że trafimy kogoś super. Kogoś co z tej paczki, sam nie wiem. Ronaldo, no dajcie mi Ronaldo, będę szczęśliwy, no ale bez przedłużania otworzymy sobie, kto z tej paczki wypadnie. Szczerze pewnie i tak nie wejdzie do składu, chyba że to będzie ktoś super, jak Ronaldo czy coś. Ale jedziemy znowu te flary dziwaczne, różowe i to jest Polska, a to będzie Szczęsny. No Polak Szczęsny, wysoko oceniony, wrzuci się go do jakiegoś SBC pewnie. No ale zawsze fajnie, Polak 95. Czekamy na jakiś SBC, Icon Prime Moments albo coś, więc... Jak zawsze dziękuję za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Mam nadzieję, że się krótki filmik spodobał. Wolę robić takie krótsze filmiki, po prostu pokazywać kogo trafiam, niż takie bardziej dłuższe i z tego, co widzę na filmach, w sensie, że lajki i w ogóle i wyświetlenia to wy też. No i co? Mam nadzieję, że jak się spodobało, zostajcie suba, lajka. Napiszcie w komentarzu, kogo wy trafiliście z tej paczki Serie A, jakim otwieraliście. I co? Dziękuję za oglądanie. Timo's Gaming. Cześć!